Dziś komentują dla Państwa Włodzimierz Szaranowicz
I Dariusz Szpakowski.
Nawet najlepsze zespoły świata mają kłopot podczas meczów wyjazdowych. Presja widowni, mobilizacja zawodników, gospodarzy, ale dziś wygląda na to, że możemy mieć sytuację odwrotną.
Możemy być świadkami niespodzianki, bowiem goście potrafią grać z szybkiego kontrataku. Sędzia rozpoczyna mecz. Obie drużyny nieraz udowodniły, że wiedzą, jak zdobywać bramki. Myślę, że sporo emocji przed nami. Abdurachmanow, Sagidow. Tego typu zawodnik jest konieczny, nieodzowny w każdej klasowej drużynie, choć nie zawsze jego wkład jest doceniany przez kibiców. Odzyskują piłkę. Gurban Gurbanow. Dobrze przewidział kolejny ruch przeciwnika. Jacek Krzynówek. Boniek. Radosław Sobolewski. I teraz znów będzie ciekawie! Uderza z daleka.
Nareszcie bramkarz wszedł w kontakt z piłką.
Ismaiłow. Abdurachmanow. Znakomicie spisuje się defensywa. Dobre, celne zagranie obrońcy. Radosław Sobolewski. Starali się tam wybić tę piłkę, ale efekt, jak widzimy, jest zupełnie odwrotny. A teraz przy piłce Zbigniew Boniek. Sagidow. Kerimow. Abdulajew. Abdurachmanow. Na pozycji stopera powinien występować gracz interweniujący pewnie i bezkompromisowo. Właśnie przed chwilą takiego widzieliśmy w akcji. Zupełnie nie mają tam miejsca w środku pola. Przy piłce Boniek. Boniek. Ładnie minął obrońcę. No i tak to się musiało skończyć. Strata piłki. Odzyskał teraz. No, jak to się zakończy? Gol!
Po wyjściu na prowadzenie na pewno gra się łatwiej, ale przeciwnik teraz będzie zmuszony do ofensywy.
No, wreszcie mu się udało. Aż dwadzieścia pięć minut czekaliśmy na pierwszą bramkę w tym meczu. Abdurachmanow. Ładne, czyste przejęcie. To był brutalny faul. Nie było korzyści z tej akcji, dlatego sędzia odgwizdał rzut wolny. Zgranie. Świetnie ustawiona linia defensywna. Och, jak ładnie i dokładnie dograł. Ależ obrona bardzo odważnie rzucił się pod nogi przeciwnika. Maciej Żurawski. Znakomicie. Żurawski. Ma intuicję. Wywalczyli rzut rożny. Jego rolą jest zatrzymywać akcję przeciwnika i z pewnością wykonuje to zadanie celująco. Rywale nie mają z nim łatwego życia w tym meczu. Świetnie, będzie okazja! Udane odebranie. Ależ kapitalnie zagrał. Dobrze radzi sobie teraz obrona. Ramazanow. Po odbiorze do napastnika. Sprytne odegranie. Ależ okazja! Zatrzymany ten strzał. Rzut rożny. I wybicie górą. Michał Żewłakow. Mają teraz zdecydowaną przewagę w ataku. Sprytne zagranie głową z pełnym zaufaniem do bramkarza. Bramkarz wykopuje piłkę do przodu. Uwolnił się spod opieki obrońców. Pierwsza połowa kończy się wynikiem jeden do zera. Pierwsza część spotkania za nami. Jak ci się podobała gra obu drużyn do tej pory, Włodku?
Przez całą pierwszą połowę kontrolowali grę i nic nie wskazuje na to, żeby sytuacja mogła ulec po przerwie. Trener rzeczywiście doskonale przygotował ich do tego meczu.
Na pozycji stopera powinien występować gracz interweniujący pewnie i bezkompromisowo. Właśnie przed chwilą takiego widzieliśmy w akcji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie! Brawo, dobrze tak zrobił. No, groźna... Ach, trafili!
Oto doskonały przykład na potwierdzenie moich słów, że aby strzelić gola, nie należy uderzać mocno, ale dokładnie. Proszę popatrzeć, z jaką precyzją napastnik umieścił piłkę w dolnym rogu siatki.
Obrońca niepotrzebnie tak długo czekał z wybiciem piłki.
Proszę zwrócić uwagę, jak szybko wraca teraz obrona drużyny gości pod własne pole karne. Abdulajew przejął piłkę na skrzydle. Atak skrzydłami. Bramkarz wyjaśnia sytuację. I bramkarz wznowi grę. Będą zmiany. Amirbekow. Abdurachmanow. Sagidow. Strata piłki. Boniek. Znakomite podanie. Widać ogromną determinację w grze tego zawodnika. Trudno, trudno mu odebrać piłkę. Blisko i okazja. Abdulajew. Wyśmienita okazja. Przytomnie zagrali obrońcy. Odzyskał teraz. Jak znakomicie przechwycił. Dobra reakcja obrońcy, skutecznie. Ładnie przejął na piersi. Muszą teraz zaatakować bardziej zdecydowanie. W końcu nie mają już nic więcej do stracenia. Przejął piłkę. Sagidow. To była właściwa interpretacja przepisów przez sędziego. Był faul, sędzia nie gwizdał. Gdy stracili piłkę, przerwał akcję. Brawo, panie sędzio. Kamil Kosowski. Radosław Sobolewski. Jacek Krzynówek. A teraz Boniek. Bardzo pewne wejście. Dokładnie wiedział, co robi. Tymczasem dobry przechwyt. Piękne wyjście na czystą pozycję. Niewiarygodne. Kolejna bramka.
Co za gol! Przebiegł niemal długość całego boiska, kierując się na bramkę przeciwnika.
Pierwsza, druga, a teraz trzecia bramka w jego wykonaniu. Brawo, brawo, brawo. Będzie aut. Jacek Krzynówek. Radosław Sobolewski. A teraz przy piłce Zbigniew Boniek. Został sam przed bramką. Teraz i znowu trafienie.
Ależ pomyślał w ostatniej chwili, nie zaryzykował strzelenia piłki pod poprzeczkę. Dobre, płaskie uderzenie.
Teraz zdobywają już bramki dla czystej przyjemności. Sędzia doliczył tylko minutę do czasu gry. Ramazanow. Dobrze, pod pole karne. Gurban Gurbanow. Ten obrońca jest dziś nie do przejścia. I koniec tego spotkania. Trzy punkty na ich koncie. Te trzy punkty z pewnością przybliżają ich do awansu do finałów Mistrzostw Świata.
Nie wydaje mi się, by ktoś mógł zmusić do kapitulacji obronę będącą w tak wysokiej formie.
Kończymy tradycyjnym do usłyszenia. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.